Cześć, idzie piękna wiosna, ptaki śpiewają, jest naprawdę śliczna pogoda. Niestety jestem trochę przeziębiony, ale dziś chciałbym Wam powiedzieć kilka informacji na temat tulipanów i tego, dlaczego te tulipany niestety z roku na rok nie chcą nam kwitnąć. Może zaczniemy od tego, że o glebę pod uprawę tulipanów należy zadbać już w momencie sadzenia, yy, dzięki czemu yy, uzyskamy po prostu lepsze kwitnienie. A jak to robimy? Przede wszystkim ziemię należy nawieść kompostem chociażby, żeby po prostu cebulka miała te substancje, które potrzebuje na następny rok. Po prostu wtedy nasza roślina będzie troszkę mocniejsza i po przekwitnięciu zawiąże nam się ładna cebula, bo niestety cebulka, jedna nasza główna cebulka po kwitnieniu zamiera i pojawiają się nowe cebulki, już przeważnie drobniejsze. No a żeby te drobniejsze cebulki nam zakwitły później, no to jednak wymagają od nas nieco y, właśnie zaangażowania w cudzysłowie. I y, dlatego też y, po kwitnieniu nasze tulipany należy nawieść. A czym najlepiej nawozić tulipany? Tulipany najlepiej nawozić nawozem wieloskładnikowym do roślin cebulowych. Ja robię to w ten sposób, że po, że po prostu wokół rośliny y, osypuję je tym nawozem. I po prostu kiedy pada deszcz, ten nawóz stopniowo się uwalnia lub też możemy podlać, jeżeli chcemy, i te tulipany mm, nam wtedy zakwitną. Natomiast jak rozpoznać, czy tulipan będzie nam w tym roku kwitł, czy nie będzie nam kwitł? Przede wszystkim, jeżeli liście są puste, tak jak tutaj możecie zobaczyć, to tulipan nam raczej na sto procent nie zakwitnie, ponieważ nie wykształcił y, liści więcej i ten liść jest pojedynczy i tak samo na środku nie ma niestety pączka kwiatowego. A co się z tym wiąże, to właśnie to, że cebula była słabo zasilona, lub też druga opcja, że cebula poszła po prostu za głęboko w ziemię i to jest również powód, dla którego nasza y, cebulka może po prostu nie wydać kwiatów. Y, tutaj natomiast widzicie roślinę, która ma ładnie zawiązane liście i w środku ma pączek kwiatowy. Mam nadzieję, że to będzie tam widać. I po czasie ta roślina nam właśnie zakwitnie. Natomiast y, częste błędy popełniane przez różne osoby, nie tylko początkujące, ale również nieraz doświadczone, jest to, że nasze y, tulipany po y, przekwitnięciu zostaną obcięte całkowicie. Mam tutaj na myśli to, że nie zostawiamy liści, tylko po prostu tniemy je równo z ziemią, a to jest niestety błąd, ponieważ cebulka, żeby się wykształciła, z tych liści czerpie cały czas energię mm, i pożywienie. I właśnie z tych liści również ta cebulka bierze tę moc, tak jak wspominam. Dlatego te liście należy zostawić. Usuwamy tylko przekwitnięty kwiatostan, czyli po prostu ja to obrywam lub też przycinam tylko ten taki przekwitnięty kwiat tulipana, a resztę natomiast zostawiam, ponieważ wiem, że dzięki temu energia z naszego y, tulipana, z naszych liści tulipanów przejdzie właśnie w cebulę. Ale po kwitnieniu Średnio co dwa trzy lata nasze tulipany należy wykopać i rozsadzić na nowo. A dlaczego to robimy? Właśnie dlatego, żeby zmniejszyć prawdopodobieństwo tego, że nasze rośliny niestety nie zakwitną. Więc po prostu, y, co dwa trzy lata wykopujemy nasze cebulki tulipanów, dzielimy je, nawozimy podłoże i sadzimy każdą cebulkę do ziemi po prostu osobno, w tam odstępach około dziesięć do piętnastu centymetrów. No i na wiosnę można nasze tulipany również nawozić nawozem właśnie wieloskładnikowym do roślin, y, cebulowych. Również bardzo dobrze działa. Można posypać kompostem, obornikiem już trochę rozłożonym, tak żeby ta cebulka po prostu miała tę energię. Więc to jest taki mój sposób na to, żeby tulipany nam ładnie zakwitły. Wiadomo, nie każda cebulka zakwitnie, bo niektóre są po prostu zbyt małe i są mało dojrzałe do tego, żeby wydać kwiat. Więc taka cebulka na przykład zakwitnie za dwa lata. Podobnie jest na przykład z liliami. Lilie nie zawsze też kwitną, bo nieraz potrzebuje cebulka dwóch, y, trzech lat, żeby nam zakwitnąć. Mam nadzieję, że ta krótka porada, y, Wam pomogła. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału i do oglądania moich poprzednich filmów, bo mam nadzieję, że moje porady są warte Waszej uwagi i że coś z nich jednak wyciągniecie. Dziękuję Wam bardzo.